Kajo-Tibijczyk, a to jest 13 odcinek z gry Mount and Blade 2 na moim kanale. Na wstępie chciałem Cię poprosić o zostawienie śladu po sobie w postaci łapki, komentarza bądź suba. Dziękuję. Od ostatniego odcinka zmieniło się tyle, że mamy własny zamek, czyli super. Zaraz wam opowiem, jak to się stało. Tylko teraz tak. Tu idzie armia zielonych, która jest tam przeciwna. I musimy coś temu zaradzić, czyli z tym zaradzić, czyli musimy się jakoś ich pozbyć. No ale nie mamy jak ich się pozbyć, bo mamy takie wojsko, że 33 żywych, a 40 ledwo zipających. A teraz jeszcze zanim to opowiem wam, jak to się stało, że doszedłem do władzy w tym zamku i w tych właśnie tutaj polach. No więc tak. W poprzednim odcinku pamiętam, że chodziłem sobie właśnie, robiłem, zbierałem armię i tak dalej, i tak dalej. I potem robiłem to samo po odcinku dokładnie. Przebyłem tą drogę tędy tutaj, całą, tutaj dookoła i kiedy tutaj już dochodziłem, zobaczyłem te wojsko, które oblega to miasto, ten zamek. No to się podpiąłem pod nich, no i podjęliśmy walkę, w której wyeliminowaliśmy, zobaczmy, kilka oddziałów tych zielonych. Ja nawet mam teraz, tu jest dużo do ulepszenia. Mam jakiegoś jednego właśnie z przywódców w więzieniu. I chodzi o to, że właśnie ich się pozbyliśmy, ale zamek został oblężony, czyli mogłem go po prostu przejąć, ale troszeczkę się bałem, że po prostu oni go wezmą, ale to się nie stało, oni zaczęli po prostu się nagle cofać. No i ja kontynuowałem oblężenie, oni gdzieś tutaj szli i mogłem od razu zaatakować, a w zamku zostało 22 osoby. No to po prostu ja nie mogłem atakować, bo miałem jedno życie, to wysłałem jednostki, no i pokonaliśmy jakoś to wojsko i wygraliśmy. I teraz tak. To, co się stało, to już właśnie powiedziałem, ale teraz jest to, co przed nami. Jako że mam 115 tysięcy i mam tylko jeden zamek pod kontrolą, a oni mają jedno miasto, myślę, że będą skłonni do tego, żeby podpisać z nami rozejm, no bo ja ich nie pokonam, nie mam takiej opcji, jak mnie oblężą, no to po prostu mnie pokonają i tyle. Czyli muszę teraz tutaj z nim pogadać. Dajemy continue. To są troszkę lagi będą, bo oni się w końcu przełamią, żeby do mnie podejść. I teraz będziemy właśnie negocjowali pokój, bo jest taka opcja w tej grze. Dobra, i tutaj mamy, powinniśmy zrobić pokój. No i my mamy oczywiście denary, tak? Tu macie pasek, się przesuwa, ile oni będą tego chcieli. Myślę, że właśnie z 50 tysięcy będą chcieli. No na nic innego nie wpadłem, żeby zrobić, bo No, 53 tysiące. No i teraz jest już gituwa, jest ugoda, możemy wejść do zamku. Ale zanim jeszcze to ulepszymy sobie jednostki. Też to chciałem pokazać właśnie na odcinku. Mam trochę żal, że nie udało mi się złapać tego, jak podbijałem ten zamek. Ale chciałem wam pokazać ogólnie, jak się podpisuje ten peace, żebyście też wiedzieli. Tutaj jest jakiś... Aha, szkoda, bo z tej strony byłby konna jednostka. Może być Pigman. No bo ktoś może tego nie wiedzieć, to chciałem po prostu wam pokazać. I teraz co zrobimy w tym odcinku? No dalej będziemy starali się... Tych nie mogę, bo nie mam tyle dyscypliny. Widzicie? Bo jeżeli chcecie bandyckie jednostki ulepszyć, musicie mieć dyscyplinę. O, tu mamy już jakichś innych gości. I chyba da się zrobić w tę stronę. Właśnie. Czyli on musi iść w lewo. W lewo. Dobra. Dużo mam tych jednostek takich ulepszonych. Ten jakoś idzie na konno? Nie. No ogólnie najważniejsze jest dla mnie w tej grze konnica, tak. Dobra. Mamy 60 tysięcy, więc teraz po prostu damy całe wojsko tutaj. Mamy tutaj tylko naszych tutaj kompanów i zaraz wam pokażę, bo nie wiem, czy widzieliście jak chyba w tym odcinku nie pokazywałem wam tego gościa, no bo chyba po odcinku go dopiero znalazłem. Zaraz wam wszystko pokażę. Zostawiłem całe tu wszystkie te jednostki. I odpoczniemy tutaj trochę czasu. Jedziemy sobie w party. I zobaczcie, tu jest gościu, który jest naszym scoutem. Ma 120 scoutingu. I chyba to jest jedyny nowy, albo może też ten, bo ten też medyka znalazłem, to ma 80 medicine. No i teraz sobie odpoczniemy i w tym odcinku będziemy sobie czekamy laga, bo jest lag oczywiście. No mówię, dopiero grę co włączyłem, a grałem dosyć dawno temu, bo chyba z 3 dni temu. Także poczekamy sobie, odnowimy sobie życie, pójdziemy sobie szukać jednostek, może powalczymy troszeczkę, chociaż nie ma niby z kim, ale może się uda powalczyć z jakimiś bandytami czy coś, bo ogólnie tutaj zaczęło się bardzo dużo pojawiać jednostek lootersów po 70 nawet, także tutaj są jakieś punkty terenowe, zobaczymy sobie klan. To nie, C kliknąłem, to są skille. Mamy coś do ulepszenia w ogóle? Nie.
No, tego niewiele to ruszyło. Tutaj przydzieliłem zadania. Jeszcze mogę mieć jednego kompana i właśnie szukałem kompana, który będzie miał wysoką współczynnik stewarda, żebyśmy mogli sobie brać jednostki więcej jednostek do armii, bo tak zrozumiałem, że tak to działa, że jak jest większy steward jako kompan, no to w sensie większy poziom stewardu, no to będzie możliwość więcej jednostek zatrudnić jakby. No i też jakby ktoś oglądał i miałby jakąś propozycję następnej serii, bo chciałem nagrać albo Wiedźmina. Dobra, możemy przestać czekać. Albo Wiedźmina 3 chciałem nagrać z dodatkami, ale to będzie dosyć długa seria i nie wiem, czy ktoś będzie to chciał oglądać, albo właśnie jakąś inną serię, ale nie mam pomysłu jaką i chciałem, żeby ktoś z was powiedział, co byście chcieli obejrzeć. I teraz tak, przejdźmy sobie w Manage Garrison. Oj, przepraszam, co ja mówię, nie to. Manage Castle. I tutaj mamy projekty, jakieś tu mamy Governor, tu mamy jak za pieniążki możemy boostować sobie prędkość budowania. I my byśmy sobie coś chcieli tutaj zbudować na pewno, tak? Bo to wiadomo. Bonus to militia. Ja nie jestem pewny, czy my możemy zrobić z tych jednostek jakby, z tych zamku jakby taką jednostkę dużo miastową, bo jeżeli tak, no to fajnie, jeżeli nie, no to szkoda, bo w sumie fajna by była taka opcja rozwijania miasta, znaczy zamków miasta, zamku w miasto, o, w ten sposób. XP to Garrison Troops, to fajne jest. Możemy to zrobić chyba. A co tutaj, jak tutaj dam, to co? Aha, bo to jest kolejka i teraz będzie się coś tam budowało. Najpierw się robią te fields, a tutaj coś innego. Tu będzie się robiło build house, ok. Boosting project to speed for one day, cost 500. A my wiemy, ile to się będzie budowało? Nie. A zrobimy tak, że zapłacimy temu powiedzmy... A nie będzie 10 tysięcy. Ok. I to niech się tam robi, bo my mamy teraz spokój, więc nikt nas nie napadnie, mam nadzieję. Udamy się do tej wioski. I możemy sobie rekrutować chłopków. To w ogóle jakiś ten nasi już villagersi. Dobra. To się też udamy. W ogóle nie chcielibyśmy się natknąć na jakieś tam jednostki lootersów, bo to raczej niewskazane. Zobaczmy jeszcze coś party 56. Tego chłopka zostawię w zamku, w więzieniu. Bo on jest niepotrzebny, tylko nas spowalnia. Jeżeli właśnie mówię, są takie lagi, to musicie wybaczyć, po prostu jeszcze komputer dogrywa pewnie jakieś pliki czy coś.
Nie mogę go dać jako tego. I muszę wyjść do gun. O, tutaj jest, dobra. Cio, mi stąd. I teraz jeszcze zobaczymy Manage Castle. Aha, i to się już tyle zbudowało. No dobra, a tutaj co? A możemy tutaj dać kogoś, kto ma zarządzać. Coron the Silt. On ma taktykę dobrą. Dobra, masz, będziesz tutaj siedział. On będzie jakby burmistrzem tego. Czyli on może będzie to wyznaczał. W sensie te do budowania, mam nadzieję. Jak noc nie będzie. No i teraz ogólnie bardzo bym też chciał podbić tę ziemię, no ale do tego potrzebuję na pewno więcej wojska. Więc teraz sobie zajrzymy tutaj w Home, Heroes, Wanderer. I nie wiem, i na przykład może być Magna. Ona ma Medicine, to nie. Nie, to też nie ma. No mówię, muszę to porobić poza odcinkiem, no bo to wiadomo, że tego już patrzyłem, żeby znaleźć tego gościa, no to może gdzieś tam w Google wpiszę jakąś jego nazwę czy coś. Dobra, ja już jestem, po prostu przyciąłem na chwilę materiał, ponieważ chciałem poszukać informacji na temat możliwości znalezienia takiego kompana. Niestety jest to niemożliwe, w sensie kompanii nie dysponują możliwością bodajże umiejętnościami Stewarda, ale to musimy sami teraz sobie odbudować tą armię, tak jak planowaliśmy, no i musimy sobie przede wszystkim zrobić to ze względu na to, że mamy za dużo zwierząt i musimy też pokupować jedzenie różne, żeby nam wzrastało party morale. Teraz udamy się do tego większego miasta, żeby właśnie zakupić jedzenie. Patrzcie, że tutaj jak macie party morale, macie food variety minus 2 mam. To jest bardzo dużo, nie? Czyli po prostu tu chodzi o to, żebyśmy właśnie jak najwięcej różnorodności w jedzeniu kupowali jakby. Czyli teraz pójdziemy trade zrobić. Patrzcie, jakie są obciążone, mam za dużo po prostu koni, ale też muszę to posprzedawać. Także zaraz się tym zajmiemy, no bo to jest po prostu tego od groma tutaj, nie? No, ale kupimy najpierw sobie jedzenie. Tak, mięsa, jakieś tutaj owoce, wino tylko jedno jest i olej też kupimy. Dobra, i teraz będziemy sprzedawać te pierdółki. Tego jest 7, to tutaj niech pójdzie razem ze wszystkim.
Patrzcie, ile to kosztuje. Kurde. Ale drogie. Czekajcie chwilę. Tu już dostaniemy ileś pieniążków, ile oni mają w sklepie, bo nawet nie wiem. Możemy mu tutaj dodać jedno takie? Dobra. Ten też jakie ma, o kurde. Nawet jeszcze nie wiedziałem, że takie drogie. I też nie wiem, co znaczy to capacity. Aha, że you will slow down dramatically, be careful. No dobra. No dobra, to ja to posprzedaję po prostu wszystko i zaraz się widzimy. Tylko tak chciałem właśnie, żebyście zobaczyli, ile mam tych rzeczy do sprzedania, jak to wygląda z tym, jak się mówi, obciążeniem. Dobra, troszeczkę przyciąłem materiał, ponieważ gra mi się wykraszowała. W mojej własnej winie, teraz telefon usłyszeliście, przepraszam. Poszliśmy właśnie do tego zamku, sprzedaliśmy przedmioty i sobie teraz zawalczymy z jednostkami lootersów. Troszeczkę też właśnie teraz tych jednostek będziemy jeszcze zbierać i kupiłem dużo jedzenia, żeby nam morale wzrastały, a wraz ze wzrastaniem morali macie, jak to się mówi, steward w obrocie, czyli możecie mieć więcej jednostek. No i teraz ja nie wiem, co się dzieje, że ta gra tak laguje, po prostu jakiś patch wszedł i jest po prostu strasznie. Bo to jest odcinek nagrywany na najnowszym patchu 1 chyba kropka 10 i tam jakieś dalej liczby są. No teraz się jednostki pojawiły. Fajnie, tylko że żeby nie lagowało, będzie dobrze. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. To tak się nie da po prostu grać. Oj, chłopaki, coś z optymalizacją się stało złego. Nie wiem, czy to po prostu dlatego, że dopiero grę co włączyłem po crashu, czy jak, ale... No tak, to nawet nie, że się już nie da oglądać, nie da się też grać. No bo to nie jest normalne, jak nagrywałem wcześniej bitwy, gdzie było o wiele więcej żołnierzy, to normalnie chodziło w miarę, a teraz to masakra. Dobra, ważne, że wygrywamy. Jeszcze postrzelajmy do nich tutaj. O, <laughs> ale w tyłek dostał. Dobra, jeszcze ten. Chyba zginie. Dobra, zginął. Jedna jednostka nam umarła, także nie jest najgorzej. Możemy sobie spokojnie... Nie bierzemy więźniów, możemy sobie spokojnie powiedzieć, że dobrze wyszło.
Patrzcie, ile mam jedzenia. Widzicie, ile kupiłem? Dobra. Teraz przejdźmy tutaj. Może jest tak, że laguje, bo właśnie po crashu włączyłem grę, ale mi się wydaje, że właśnie skraszował mi, jak biłem się. Bo to autosave poszedł przed tą bitwą a coś tutaj w tym patchu zepsuli. Dobra, bierzemy te jednostki też. No i okej, teraz się udamy do naszego zamku. I oddamy te jednostki. Bo szybciej troszeczkę. Bo chcielibyśmy sobie właśnie te jednostki może odłożyć wszystkie? No nie wiem. Teoretycznie byłoby dobrze, ale z drugiej strony chyba chciałbym je też ulepszyć troszeczkę. A tutaj jakiś dostał ulepszenie, tam 8 dostało tych pezantów. W którą stronę jest konnica? W prawo i w lewo, ale tu w lewo jest szybciej. Dobra. Tu jest 8 takich i tych 8 włóczni chciałem zamienić w tych, czyli w prawo. Okej, to tyle by było. Ale dostałem dużo expa, bo mamy tych kompanów i nam boostują ten experience i właśnie jeszcze zajrzymy do miasta, żeby zobaczyć, czy te pola treningowe coś tam zmieniły, czy nie. Jestem ciekawy. Tu kolejni lootersi. Czekajcie, tutaj jest kolejka. No mamy te training fieldsy, okej. Weźmiemy sobie, zrobimy może takie coś. Wszystko to wstawimy, no bo czemu to ma się nie robić, tak? Zrobimy sobie... A i to jest ile dni chyba, tak będzie się robiło, to nie jestem pewny. A to jest... Dzienne, dzienne, zmienne, czyli ile jakieś tam bonusy na dzień. Czyli te jednostki mogę ulepszyć, czy one się nie dają ulepszyć? Nie, nie dają się ulepszyć. No dobra. To teraz sobie zrobimy tak, że pójdziemy do jakiejś wioski może naszej tutaj. I zobaczymy, czy mają misję jakąś dla nas. Jak nie mają, no to jeszcze pójdziemy troszeczkę. A jest jakaś misja. Landlord needs access to the Woodham Commons. Pogadamy z nim. Nie wiem, kto tam jest tym władcą ziemnym, ale chyba ja. No ja nie wiem, jakim ja jestem. I have a bit dispute with Woodhamem. Aha, aha.
Dobra, udamy się tam. I w tym odcinku właśnie sobie tak troszeczkę też chciałem po prostu porozmawiać, tam wam pokazać, jak to wygląda. Mamy tracking, na nich mamy. Bo czekajcie, gdzie jest ten... Aha, to jest ta wioska tutaj. A oni są tutaj. Czekajcie. Ja bym chciał ich bić. No chyba nie, nie chciałbym ich bić, no ale jak będzie trzeba, to ich pobijemy. Dobra. To jedna wioska nam się polepszył relacje, w drugiej nam się pogorszą. O, mogę więcej jednostek wziąć. Super. Zobaczmy charakter. Sobie nasz jeszcze. Rośnie, bo tutaj dałem jeden focus point, żeby to właśnie szybciej rosło, ale wymaksuję to, jak będzie możliwość. Ja właśnie chciałem w tym odcinku troszeczkę porozmawiać. Troszeczkę sobie nie spytać się was właśnie może o następną serię, bo bardzo bym chciał coś nagrać innego poza Mount and Blade'em, tylko no chciałbym też... O, dostaliśmy level, patrzcie. Na leadershipie. I mamy jeden focus point. To tutaj mieliśmy dawać. I właśnie jakąś serię bym nagrał, tylko nie wiem, co byście chcieli obejrzeć i właśnie ewentualnie, jeżeli ktoś się odezwie, no to coś wymyślimy. To jest Bandit Base, a co to jest? Kurde, no i to mi bardzo mi to przeszkadza, że są takie lagi, nie wiem, od czego to jest, no mówię, jeszcze przed patchem wszystko działa normalnie. A tu nie ma w ogóle wojowników, dobra, zrobimy to. No i potem po prostu skończymy odcinek, no bo to jednak tam się już trochę minut jest, to myślę, że 20, może trochę więcej. Weźmiemy tą misję szybko od niego. Dobra. Jest prawda taka na temat tej gry. Zobaczymy tylko, czy jakieś mu fajne jednostki ma taką jedną fajną jednostkę, dobra. Że jakby myślałem, że trochę będzie ciężej, ale ta gra tak w głównej mierze jest tak samo oparta na tych samych mechanikach co jedynka i mimo, że gram na trudnym poziomie, w sensie takim prawdziwym, że uderzenia są jakby odbierane jeden do jednego, to mimo wszystko, no i kolejny lag, widzicie to? Kurde, no coś zmieszali z tym patchem, jestem święcie przekonany. Dobra, to mimo wszystko właśnie ta mechanika tej gry zostaje taka sama i jest to nieskomplikowane w ogóle. No i co teraz skraszowało?
Nie, no działa, widzicie, ale crashe są takie ściny i to mi bardzo przeszkadza, wam na pewno też, jeżeli to oglądacie, więc przepraszam. No ale to po prostu coś gra szwankuje. No ewentualnie będę musiał przerzucić ten... Będę musiał przerzucić grę na drugi komputer, zainstalować na drugim komputerze i z drugiego kompa nagrywać, bo tam mam trochę mocniejszy procesor. No nie wiem, zobaczę. Zastanowię się jeszcze. Ale właśnie nie dokończyłem, no bo mechaniki tej gry są tak podobne, że jak w jedynce, że bardzo łatwo się zeskalować i potem nie ma problemu z tym, żeby być takim turbokoksem, nie? Gdzieś tam sami widzieliście, że mamy włócznie na sprzedaż za 28 tysięcy od sztuki. No a to ja to znalazłem po prostu tak, bo gdzieś tam sobie walczyliśmy, podbijaliśmy jakiś zamek. No kurde, ale mnie to denerwuje. I to jeszcze ścina dźwięk przy okazji. Ale mnie to wkurza, naprawdę. Nawet nie wiecie, jak bardzo mnie to denerwuje. No totalnie mi to psuje materiał. Mówię, będę musiał po prostu pokombinować. Ewentualnie po prostu będę nagrywał, jakoś się cofnę do innego patcha, no bo to jest po prostu masakra, co się dzieje, no nie było czegoś takiego. Przecież to tak nie powinno wyglądać, absolutnie. Cofnę się do patcha poprzedniego i będę nagrywał na poprzedniej patchu, bo na tym patchu po prostu nie da się grać, jest to... Zepsuli po prostu grę. Tak przynajmniej u mnie. Teraz też pewnie zatnę, jak tego zabiją. Dobra, tam jest jeszcze jakiś gościu. Dobra, zabiliśmy, to ostatni był. Teraz podchodzi oczywiście szefu. Szefu ma tam swoich żołnierzy. Dobra, nie będziemy się z nim bić. Bić ten... On mi tu ściął gościa, tylko no mówię, no te lagi to są po prostu konkretne, nie? To... Ale dostaliśmy teraz. No nie mamy chyba szans, no przez te lagi, no totalnie nie wiem, co się dzieje. Materiał jest nie do oglądania, absolutnie, i musicie mi wybaczyć za to. Stawię ten odcinek, ale to tylko dlatego, że po prostu szkoda mi jest pół godziny rozmowy. Niech tamten wybija. No nie, ale tutaj ja umrę, jak to tak będzie wyglądać. Musisz mi pomóc, kolego.
O, dostaliśmy level na naszą kompanię. Dobra, udało się jakoś to wyklikać jakimś dziwnym cudem. No i kolejny lag, no i mówię. Gdzieś tam napiszę najwyżej na forum nawet Mount and Blade, że kiepścili grę. Więźniów nie bierzemy. Dobra, tu jakieś są fajne przedmioty. Może być, bo to za 1000. Dobra. No to co, no to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał w miarę mimo tych lagów, że nie sprawia to dla was jakiegoś dużego problemu. No bo dla mnie osobiście byłby to problem, ale odezwijcie się w komentarzach, jeżeli macie jakiś pomysł na następną serię. I zostawcie lajka, ewentualnie suba. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.